Kwiecień jak na razie sprzyja zimie. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. No cóż, od rana dzisiaj wkroczyła do nas strefa chmur z opadami. Już w tej chwili niemal w całym kraju pada śnieg i to miejscami mocno. Na południowym wschodzie deszcz ze śniegiem. Ale jest też miejsce, gdzie od rana pojawiło się słońce. Jest i będzie do końca dnia pogodnie. To jest Wybrzeże i Pomorze. Tu naprawdę przyjemna pogoda, choć chłodno, około trzech do czterech stopni. Na pozostałym obszarze od zera do dwóch do trzech stopni. Ciśnienie w tej chwili wynosi w Warszawie na barometrach jest tysiąc pięć hektopaskali. Jutro będzie już tylko tysiąc. Spójrzmy, co czeka nas w nocy. Śnieg nie odpuści, w dalszym ciągu będzie padać i to już w całym kraju. W wielu miejscach zachmurzy się pogodnie, jeszcze tylko może być w Wielkopolsce. Temperatura dość wyrównana, od minus jednego do minus trzech stopni. Silniejszy wiatr nad morzem w porywach do czterdziestu kilometrów na godzinę może powodować lokalne zawieje i zamiecie śnieżne. W ciągu dnia niewiele zmian, nadal dużo chmur, początkowo tylko trochę rozpogodzeń na Pomorzu Zachodnim, poza tym chmury z opadami śniegu miejscami może mocno padać. Na południowym wschodzie deszcz ze śniegiem i od jednego do czterech stopni. Mam też na koniec dobre wiadomości. Jeśli pogoda nie zrobi nam psikusa, od niedzieli zacznie się poprawiać. W poniedziałek już cieplej i z każdym dniem temperatura będzie wzrastać do sześciu do ośmiu stopni i ma być zdecydowanie więcej słońca. Do zobaczenia.